Powiedz, Albert, jaka będzie dzisiaj pogoda? Albert. Alberto, jaka będzie dzisiaj pogoda, się pytam. Kierowniku, proszę, pomóż. Nikt nie wie. O, dzień dobry. Co to się nacisnęło? Guten Morgen, Albert. Jedziemy. Jedziemy do roboty dzisiaj razem, słuchajcie. Zobaczymy się za chwilę na miejscu. A ja z wami pogadam za chwilę, jak tylko tutaj ogarniemy się nawzajem, nie? Misiu, Rysiu. On nie chciał dzisiaj zostać sam w domu. Także let's go. Dobra. Słuchajcie. Co to dzisiaj za dzień jest? Ktoś to wie? Nie, to jest środa. Środa! Środa, dzień. Dzień pracy, ciężkiej pracy. <laughs> Widzę księżyc i to jest fajne. Słuchajcie, no u nas standardowo musimy dalej piąć mury w górę. Co mamy ku temu trochę przeszkód, bo pogoda, no pogoda jest jaka jest. I zrobiliśmy sobie nawet takie ala zadaszenie z planeki. Pierwsze podejście było tragiczne, bo użyliśmy jakby ściany częściowo, aby złapała te joisty rogami. I ta ściana, słuchajcie, dostawała takiej wibracji podczas uderzenia wiatru. Musieliśmy to trochę przemodelować. Więc zrobiliśmy oddzielnie, tak jakby poza ścianą. Udało nam się. Taka prowizorka, amatorka, słuchajcie. Rumuny, Rumuny normalnie. <laughs> Jak ktoś na to z boku patrzy, to sobie myśli, Jezus, co tam się dzieje? <laughs> Także nic. Najważniejsze, żeby nam na głowę nie padało, a jak to wygląda, to już nie jest największy problem. I też, żeby nie zmywało zaprawy. Pani o tej godzinie szyby myje? Trochę wcześniej, nie? Jak człowiek rano wstaje i nie wie, co z sobą <laughs> zrobić, to można i szyby umyć. To niech do mnie przyjdzie. <laughs> Także słuchajcie, mury, mury, mury. Dzisiaj ma przyjść jeszcze jeden chłopak do pomocy. Zobaczymy, bo wczoraj do mnie zatelefonował, szukał pracy. Mówi, że robił takie i takie rzeczy, no to dajmy mu szansę. Może akurat się nada do pracy, a jak się nada, no to będziemy szukać następnych projektów, wiecie, pod ilość osób.
Bo jak widzicie, z tym to nie do końca jest aż taki problem. Jeżeli ktoś będzie robił moją pracę, którą ja miałbym wykonać, no to ja wtedy poświęcę swój czas na znalezienie tych projektów, prawda? Także taki jest układ zazwyczaj. Także zobaczymy, co to za gentleman się pojawi. I też zobaczymy, jakie podejście dzisiaj do pracy chłopacy dzisiaj będą mieli, bo wczoraj tak po weekendzie to nie za bardzo im się chciało, za niektórym. <laughs> Ale jakoś to ogarnęliśmy. I te przeciwności pogodowe wcale nie pomagały, słuchajcie. No nie pomagały, także wczoraj dzień, wczoraj po weekendzie, to wczoraj był wtorek przecież. Oj, oj, oj. Nie, nie, nic się nie działo, tylko po prostu pogoda, pogoda powiem wam. Pogoda, najgorsza to jest ta pogoda, nie? Nie do ogarnięcia, bo wiecie, jak tak przewieje, zimno, deszcz, to nikomu się nie chce, nie? Tam być na zewnątrz. To nie ma takiej osoby chyba, która lubi te warunki pogodowe aż tak, żeby tam w nich przestać, wiecie. To trzeba być baranem takim, wiecie, na łące, tak jak Lake District odwiedziliśmy w święta, gdzie te barany, deszcz, nie deszcz, wichura, nie wichura, bo tam też była straszna pogoda w 2 dni. A one tam stały, no problem, trawkę sobie jadły, no problem, słuchajcie. Także nie, to trzeba być przyzwyczajonym do tego, żeby tam w ogóle chcieć być, nie? Także zobaczymy się, słuchajcie, na miejscu i pogadamy sobie na miejscu. Ja dzisiaj będę miał chwilę, żeby zobaczyć lokal, słuchajcie. To jest jedna z wiadomości, które mogę wam powiedzieć, bo umówiłem się z agencją, żeby nam pokazała i umówiłem się też z kolegą, który chciałby dołączyć do tego biznesu ewentualnie. I no i co? I muszę zamówić to okno. I jedno, i drugie. Też wam tam update. Także zobaczymy się za chwilę. Let's go. No i oczywiście message, nie? Message musi być taki. Albo nie, albo będzie, albo nie będzie. Jeżeli nie zasubskrybowałeś tego kanału jeszcze, to kliknij dzwoneczek. <laughs> Nara. Tylko wiem? Dobra, tak, update'ik od rana. Van się suszy od środka, wiatrak chodzi, bo wszystko mokre, a zamknięte nie pokażę. A kierownik siedzi tutaj <laughs> i pilnuje, zaraz go wypuścimy. Mamy chłopaka Arka? Arek?
Arek.
Arek. Arek przyjechał dzisiaj, jeszcze jedna nowa osoba, że będzie nam pomagał. Poza tym zadaszenie wytrzymało huragan dzisiejszej nocy, także jest ok. Ja wiem, że to wygląda strasznie, ale najważniejsze, że robi swoją robotę i będzie można tutaj murować. Będzie można murować to, bo wiecie, tu płynęła normalnie zaprawa, nie? A żeby nie narobić sobie tragedii, no to musimy tak sobie przygotować. Poza tym co? Plan jest taki, żeby podmurować sobie tutaj. To Adriana musisz pytać. Tutaj zanim Stachu poleci z tej strony i zrobi tą pierwszą połówkę cegiełki, to tutaj stworzymy zadaszenie, a żeby je stworzyć, muszę przywieźć kilka joistów, bo ich mamy trochę za mało. Zostało dwa tu I nie wiem, gdzie są joisty. To tylko są dwa joisty, które zostały?
Co?
Z tej...
Ale jakby tego to ja nie wiem. Wy używaj.
Co? Dobra. To i tak paczkę muszę kupić. Dobra. <clears throat> Dobra, to ja lecę po joisty.
Zostanie później na górę.
No, właśnie. Dobra. Let's go. Dobra, słuchajcie, ja wam pokażę, jak wyglądają warunki pogodowe na ten tydzień. <laughs> Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Straszna historia, słuchajcie. Dzisiaj tak pokazuje, że niby do 15 ma nie padać. Tak wynika z tego, że może i tak będzie. Jeżeli chodzi o jutro, to jeszcze tak daleko nie sięga moja tutaj nawigacja pogodowa. Tam lekko mży z rana, ale pokazuje jutro, że jest 80% deszczu. Ale kiedy? Może o jednej godzinie, wiecie, to jest różnie. Zobaczymy, będziemy obserwować. Tu jest wiatr, deszcz, wiatr, deszcz, wiatr, deszcz, wiatr, deszcz, wiatr, deszcz. Elegancko. Nie uwierzycie, nie? Robiliśmy łazienkę w tamtym roku. Pamiętacie tą przygodę z tym wyrwanym zlewem? To na dzień dzisiejszy pęknięta jest treja. Ten prysznic, ten duży prysznic jest pęknięty. <laughs> Nie wiem, co się stało. Tam joistów nie brakowało, tam było sporo joistów, słuchajcie, pod tym trejem. Coś tam się odpierdzieliło, o czym ja nie mam pojęcia, nie? Dom wariatów. Dobra. Pojadę tam dzisiaj i zobaczę, co tam się stanęło. Ja jestem przy Screwfixie, zobaczymy, czy dojechały te kurtki na deszcz. Dobra, jestem na Travisie, słuchajcie. Potrzebuję trochę drewna, potrzebuję kilka batonów dodatkowych, które brałem wczoraj. I jakieś dodatkowe batony, coś Waldek mówił, 4 na 2. To też wezmę, z 6 sztuk. Let's go. Dobra, 6 joistów zabieram i ogólnie musimy zrobić plan, żeby posprzątać w samochodach. Może nie bardziej posprzątać, ale wynieść rzeczy, które są nam niepotrzebne na co dzień. Jeszcze batonem mi zdejmuję z góry. Korek straszny, słuchajcie. Korek straszny, nie mogłem tu dojechać, ale wrócę szybciej. <laughs> Słuchajcie, wracałem, ale Stachu do mnie zadzwonił, powiedział, żebym kupił piach w workach, ten co kupowałem wczoraj, bo te duże worki, które przywieźli nam wraz z cegłami, one nabrały tak, ten piach tak nabrał wody, wyobraźcie sobie, że nie dolali dzisiaj ani grama wody do betoniarki, a dalej zaprawa jest za mokra. Ostro. Więc ten piach musi trochę przeschnąć, trzeba go przykryć, nie możemy go używać. Muszę kupić trochę więcej suchego piachu, słuchajcie, ten piach jest za mokry.
Mam 8 worków. Podjechałem do Wicksa jeszcze. Ale kurde, przygoda z tym piachem, powiem wam szczerze. Zabrałem worki, które są pouszkadzane. Teraz zobaczymy, jaka cena tego będzie. Stój tutaj. A! Patrz, ucieka. <laughs> Nie chcę tu stać. Nie chcę tu być. Połowę ceny, słuchajcie. Połowę ceny za piach. Za te 8 worków. Worek w ogóle 3 funty kosztuje, słuchajcie, piachu, nie? Nie wiem, jak ona to wyliczyła. 3 razy 8, 24, tak? Powinno wychodzić. Minus 12,40, czyli 12 funtów zapłaciłem w sumie za ten piach, a nie 24 funty. Chociaż tyle. Tak to wygląda. <laughs> Dobra, update'ik, słuchajcie, bo przyjechałem na miejsce. Cegła leci, Stachu leci z tamtej strony, Waldek leci z tej strony. Tu musi cegłę poprawić, bo ktoś ją uderzył. Poza tym co? Pustak podleciał do góry, tam podleci jeszcze z rząd, tu poleci z dwa rzędy. I tak będzie się działo. Piach, słuchajcie, to jest ten piach z tego wora właśnie. To jest normalnie błoto. Takie błoto, że ciężko tym murować. Na pewno nie pustak. Więc musimy używać tego piachu z Wicksa. A ten z worka zrobimy tu miejsce, rozplantujemy go, żeby szybciej trochę doschnął, bo on jest za mokry. Poza tym wybijamy tutaj wysokość DPC i tworzymy te koryto tak zwane, tą treję, bo tych trei nie ma, więc używamy tej folii do tego.
Rafał,
Później już wiedzie izolacja. Albert, nie przeszkadzaj.
słuchaj, jedno ci muszę powiedzieć, że teraz jak będziesz to stawiać, nie możesz stawiać na rusztowaniu tych.
Także no,
Bo teraz trzeba rozebrać, żeby podnieść wyżej przęsło.
ale jeszcze nie teraz.
No ale dobra, ale tu jak tego, bo masz takie długie joisty, że można na posadzce je postawić. Wiesz, o czym mówię, nie?
No, ale to spokojnie.
Żeby nie, no dobra, bo tu nikt nie pomyślał, nie?
Jeszcze do tego momentu to wiesz, pogoda się też zmieni, nie?
No.
Dobra.
Co, masz tą
Chodzi o to, że nie możemy teraz tego podnieść, ale to nam nie przeszkadza, bo jeszcze do wysokości głowy to mamy przynajmniej z 3 rzędy, nie? Także jest cacy. Poza tym co? Robi się tutaj pięknie. Albert, znasz to? La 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 la. <laughs> Nie znasz? Nie mów, że nie znasz. To jest takie popularne. Stachu do mnie dzwoni. To znasz. <laughs> Dzisiaj pogoda jest piękna. Przyjechałem na nasze nowe miejsce, odwiedzam je tutaj częściej ostatnio. Lowland Building Supply. Stąd braliśmy cegły i piach i powiem im, że piach jest wasz mokry. Że ja nie chcę takiego piachu. Zróbcie coś z tym, bo ja nie mogę murować.
A i potrzebuję klipsów do izolacji, żeby nie odlatywała. Nie? Let's go. Dobra, słuchajcie. Z update'ów takich codziennych to wam powiem, ile cement na dzień dzisiejszy kosztuje tutaj w Wielkiej Brytanii. To jest kwota bez podatku oczywiście, 6,43 za worek. No, wszystko drożeje. I worek piachu 56 funtów. Plus podatek. Możliwe, że gdzieś tam jakieś kilka groszy bym miał taniej taki w Selco. Ale kurde, zanim ja tam dojadę, wrócę, wiecie, zanim ogarną mi deliverkę, bo tutaj ci ludzie przywiozą nam to jutro. To jest jedna pozytywna rzecz. Druga jest taka, choć nie była pozytywna, powiedziałem im o tym problemie z piachem i też powiedziałem im, że ta żółta cegła nie do końca jest żółta. Taki był trochę, wiecie, <clears throat> nikt nie lubi, jak ktoś mu przynosi jakieś niemiłe wiadomości, ale powiedział, że jeżeli będę chciał wymienić paletę cegieł na inną, to nie ma problemu, oni to zrobią. Job done. Gdzie ja mam jechać po ten cement, bo chyba się zgubiłem. Muszę się zapytać. <laughs> Dobra, pojechał, że nie, po cement. Nie muszę nigdzie tam jechać, bo ciężarówki stoją na jardzie. Słuchajcie, tak to wygląda z mojej perspektywy. Cegły, o których mówię, to są, żeby dobrze palcem pokazać, tutaj, ten cały pilot. I one wyglądają żółte, ale po rozpakowaniu tej palety mieliśmy wiele takich, wiecie, z takimi plamami czerwonymi, więc teraz przebieramy trochę tą cegłę, żeby była bardziej żółta na froncie, bo bok nas tam tak bardzo nie interesuje, ale olać to! <laughs> Jutro będzie słońce! Także nie, jest okej. Poza tym będę musiał jechać do Portsmouth, tak jak wam powiedziałem, bo nie chcę czekać z takim jakimś defektem tego brodzika za długo, bo zaraz, jeżeli jest pęknięcie przelotowe, to tam może zalewają sufit, cholera wie, co oni tam zrobili. Bo jeżeli było dobrze tyle miesięcy i nagle coś się stanęło, to tam doszło do jakiegoś wypadku, słuchajcie, tam ktoś może skoczył na to, nie wiem, nie dojdziemy, wiecie, o co chodzi. Więc... I umówiłem się z klientem, u którego przerabialiśmy kiedyś sklep na mieszkanie, bo chce mi pokazać mieszkanie, także tych wycen to się trochę <laughs> robi. Mamy na razie chłopaka nowego, tam coś muruje. Powiedział, że muruje, no i tam jakoś mu tam z tymi pustakami powoli idzie. Zobaczymy, jak to będzie, nie? Dajemy wszystkim szansę, słuchajcie, także ja dzisiaj jestem zajęty, latam w lewo i w prawo. Na pierwszą jeszcze mam spotkanie odnośnie tego lokalu, też chcę dowiedzieć się po ile, jak on wygląda i będę was update'ował. Zobaczymy się za chwilę, misie rysie. <laughs> Dobra, cement zapakowany. Mister odjeżdża. Także niech jedzie. Czeka za mną, aż ja odjadę chyba. Gdzie mam wycofać, czy... Gdzie mam jechać? Ja? Ja będę cofał chyba. Dobra. <laughs> Zdziwiony jest, że będę cofał. Chyba nikt tego w tym kraju nie robi. <laughs> Ja nie. Dalej, dalej zdziwiony, jeszcze chciał mi pomóc. Dobra, ja lecę do tyłu. Zobaczymy się za chwilę z powrotem u boysów, a później to już God knows where. Ej, słuchajcie. <laughs> Ja się sam ubawiłem przy wiadomości, którą <laughs> zostawiłem mojej żonie. Bo przesłuchałem ją 2 razy, 3 razy, 4 razy. <laughs> I powiem wam tak, chodzi o to, że paszport miał być między tam jakimś okresem do 8 grudnia. Ale do tego 8 grudnia nic nie dotarło, słuchajcie, nie? Także nie ma update'u w systemie. Nie wiadomo, czy ten paszport jest, czy go nie ma. Cały czas pokazuje, jest w trakcie realizacji. Mówimy tu o 4 paszportach dla moich dzieci. One mają wycieczki <laughs> szkolne, słuchajcie, za miesiąc jakoś. A tu nie ma paszportów. Są jaja. Dzwonię, telefonuję, rozmawiam z człowiekiem z biura obsługi klienta. To już nie konsulat, tylko gdzieś tam pewnie w Warszawie. On nie ma dostępu, on nie może nic powiedzieć. Jedyne co powiedział to, że system im się tam zmieniał i że możliwe jest tak, że po prostu nie ma tego update'u, a paszporty już dawno tam są i czekają, więc najlepszą metodą będzie albo próba zatelefonowania do nich, gdzie nie mogę, bo oczywiście łączę się z tym panem, więc jest <laughs> ciężko się tam dodzwonić, albo napisać do nich maila, gdzie oczywiście też nikt nie łaskawie będzie chciał do nas odpowiedzieć, bo już mail został wysłany razy 3. <laughs> Więc nagrałem się mojej żonie, ale to wam dorzucę już na koniec. <laughs> Wszystko same prezenty dostaję, ale to dzięki chyba z tego powodu, że dzisiaj z kierownikiem przyjechałem. Dostałem paczkę, ale to nie moja paczka. To jest dla kogoś tam, a nie wiem teraz, bo ja się przedstawiłem jako Linda, <laughs> a on powiedział okej i mi dał paczkę. Nie wiem, czy to z tego domu, czy z tego domu, zaraz się wszystko okaże. Do tego dostaliśmy już belkę, słuchajcie. Belka dojechała i to jest ta belka właśnie. To jest ta belka, którą musimy mieć. Ta szerokość izolacji. I ona dopiero wczoraj była zamówiona, chyba dobrze pamiętam, prawda? Dopiero wczoraj za nią zapłaciłem, a już ci mili panowie ją nam tutaj dowieźli. Bardzo weseli, uśmiechnięci. Jeżdżą we dwójkę i dostałem paczkę czekoladek chyba, nie wiem co tu jest w środku. Chodź zobaczymy, co jest w środku. Hey, open the box. Adrian, open the box. To jest special, special gift.
Pokaż to, kurwa. O, gościu, ale ty masz! Żelki dostał. Tylko się podziel, dobra? Thank you. <laughs> Dobra, zostawiam moich boysów, jest tam ich wystarczająco. Każdy sobie wymyślił zadanie i to jest ważne. Waldek muruje, Stachu muruje, Arek muruje, Rafał też ogarnął tu site, Adrian robi nam ten kanopi. Także dzieje się. Belka przyjechała, pokazywałem wam. Lecę, słuchajcie, lecę na zobaczyć ten lokal. Zobaczymy się po drugiej stronie. Słuchajcie, szybko, nie pokazałem lokalu. Kolega jedzie za mną, jedziemy do tej firmy, która kuchnię dostarcza tutaj na mój projekt, aby mu pokazać, jak mniej więcej tamci menadżują, w jakim miejscu i sprzedają kuchnię. Tutaj ten lokal, nie zobaczyliśmy tego, co ja myślałem, tylko zobaczyliśmy zupełnie inny lokal, co nie jest zły, bo jest bardzo widoczny z ulicy i to jest plus. Cena nas trochę zaskoczyła, bo chcieli od nas 12 tysięcy za cały rok, słuchajcie. Ja myślę, że to można obniżyć. Jest na to moment na to, żeby jednak, żeby zbić cenę o kilka ładnych tysięcy, więc powiedziałem od razu temu gościowi, że wszystko jest fajnie, ale cena jest wysoka, bo my widzieliśmy inne obiekty. I jutro jedziemy zobaczyć dwa obiekty, słuchajcie, za dużo mniejsze pieniądze. I też mogą być ok. Zobaczymy. Haha, let's go. Dobra, powiem wam, że jesteśmy po drugim spotkaniu. Michał już leci. Zobaczymy się jutro w dwóch nowych lokalach. Tam może wam od razu pokażę. Sobie tutaj odwiedziliśmy te miejsce, aby też mieć takie porównanie, jak wygląda taki biznes poza tymi dużymi biznesami, jak on prosperuje, jak wygląda jego display, ile ma powierzchni handlowej tak naprawdę, wiecie, to są ważne elementy dla nas. I tyle. No i żadnych decyzji nie ma. To jest na razie tylko takie planowanie, ale żeby cokolwiek dalej planować, to musimy zdobyć jakąś, kurde, co tu się stało? Wyprowadza się ten? Vauxhall? Jakoś się to pusto robi. Jakąś ilość informacji, które, wiecie, będą mogły wykreować nam możliwość decyzji jakichkolwiek, bo też poznamy wszystkie rzeczy i będziemy mogli zdecydować, czy nas na to stać, słuchajcie. Czy może to są na razie jakieś fanaberie, bo bez kredytu może nie pójdzie, wiecie. I to jest... Ale im więcej wiemy, tym będzie nam łatwiej o tym dalej, o następnych krokach rozmawiać. Let's go. Jadę do Portsmouth. Dobra, słuchajcie. Wycena zrobiona. Spotkanie z klientem. Jeszcze tu na szybko podjadę, gdzie tą łazienkę w tamtym roku w wakacje robiliśmy, czy przed wakacjami. Przed wakacjami jakoś to było. No jakoś nie wiem, musiałbym sprawdzić, kiedy dokładnie to było. Zobaczymy, co tu się teraz stanęło, słuchajcie. Brodzik pękł, ale jeszcze nie wiem dokładnie, jak to wygląda i jaki jest problem. Pukamy.
Pani nie ma, powiedziała, że jest zaraz za rogiem. Więc nie wiem, czy ona może wraca od rodziców, wiesz, bo wiecie, bo jej rodzice przecież tu mieszkają blisko, nie? Ja zgaszę tylko światła awaryjne, bo mrugają. Poczekam, aż ona przyjdzie. Nie uwierzycie, nie? Ja wam to pokażę. Jest pęknięcie, jest zapadnięcie. Ale ktoś, kurczę blady, skoczył tam. No musiało być skoczone, albo coś tam są joisty pod spodem. Nieprawdopodobne, żeby ktoś złamał treja, nie? Żeby on się sam złamał podczas wstawania, słuchajcie, na treja. Tam ktoś musiał skoczyć środkiem. Coś tam się musiało stać, ale my oczywiście świadkami tego nie jesteśmy, tak jak z tym zlewem, słuchajcie. Przy okazji przykręcę trochę zawór od prysznica, bo tam też już jest luz. No nie wiem, czy szarpią tym wszystkim, czy co tam się dzieje, nie? Tyle łazienek zrobionych, słuchajcie. I nie miałem takich przygód, żeby brodzik pękł. I montowane były w ten sam sposób wszystkie na joistach, czy nam na płycie. Zawsze pełno silikonu, żeby to się usztywniło, żeby nie latało. A tu nagle pęknięty brodzik, nie? Dobra, zaraz wam pokażę. Jestem w łazience, słuchajcie. Pęknięcie to jest to. Tutaj. Nie wiem, czy widzicie, widzicie. I ono się znajduje dosłownie tu. Tu jest joist, słuchajcie. Tu jest joist, a pęknięcie jest dosłownie pomiędzy. Dziwne, że akurat tu pękło, a nie pękło na przykład tu, gdzie jest najwięcej otwarcia. Tu nigdzie nie pękło. Tu nigdzie nie pękło. Coś mam takie wrażenie, że ktoś po prostu może w nerwach czy coś zapierdzielił nogą i normalnie wykrzywił brodzik, bo to jest nieprawdopodobne, słuchajcie. Chyba otworzę ten panel tu od spodu. Spróbuję to jakoś uratować, podpiankować tam. Nie wiem, jeszcze nie mam pomysłu, bo inaczej to trzeba będzie to wszystko wyrywać. No i teraz pytanie, kto pokryje te koszta. Tak wygląda trochę nawet wygląda jak uderzony, ci powiem. Kurde. Dziwna akcja, bo tutaj nigdzie się nic nie stało, to normalnie jest wszystko solidne, tutaj też jest solidne, wszędzie jest solidne. Gdzie pukam, tylko w tym jednym miejscu nagle jest pęknięcie. I to też nie do końca jest takie miejsce. Nie wiem, co tu oni odpierdzielili. Centralnie nie mam zielonego pojęcia. Nowa łazienka, słuchajcie. Ludzie naprawdę dbają, tak jak dbają. I to później jest. Powiem wam ciekawą rzecz. Niby nie wiedzą, niby wiedzą. Ja mówię, słuchaj, no jedyna moja sugestia jest taka, że ktoś po prostu uderzył tu piętą albo coś, bo jest to niemożliwe. Zaglądałem pod spód.
Zdjąłem ten panel prowizoryczny. No i wygląda na to, że tutaj mamy wszędzie drewno, słuchajcie. Tu mamy drewno, tu mamy za chwilę drewno. No, tego drewna nie brakuje. A pęknięcie jest, więc co mogę zrobić? Spróbować to zakleić. Oczywiście rozmowa przeszła na tor dalszy. Ile to by kosztowało? Mówię, że najlepszą opcją to jest po prostu zmienić ten brodzik na trochę mniejszy, aby nie zrywać tych paneli. Wykorzystać dalej ten screen, czyli skrócić brodzik tak, żeby można było go faktycznie zamontować, a tą resztę wypełnić jakimś panelem. No jedyna, jedyna możliwość, słuchajcie, nowa łazienka. Zniszczona już drugi raz. Najpierw zlew wyrwali, a teraz uszkodzili brodzik. Ja powiem wam tak, ja już wiem, co tu się stało. Ktoś tu czymś przypierdzielił, bo to jest nierealne, słuchajcie, żeby w brodziku zrobiła się nagle taka lejka, nie? To, że pękło, to jest jedna rzecz, ale to, że zrobiła się taka lejka tutaj, to już jest inny problem. Żeby coś takiego wygiąć i złamać tutaj, to trzeba było nieźle pierdzielnąć, powiem ci. Zobaczcie. Ja uderzam specjalnie nie w tych miejscach, gdzie są joisty, tylko gdzie ich, kurde, nie ma. A ja mam trochę siły. Już by... Jaka to musiała być siła? Czyli prawdopodobnie ktoś stał i zrobił tak. To jest mój werdykt. Nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji. Jestem zły, nie? Bo robicie, wiecie, robotę, a tu nagle ktoś po prostu cały czas ją niszczy. I widzicie to zadrapanie tutaj? To? To jest brudne, słuchajcie. To jest tak jakby... O, teraz wytarłem. Tak jakby ktoś to butem pieprznął, słuchajcie. Ja nie widzę innej opcji. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać, ale zalałem to takim przezroczystym superglue, słuchajcie. Poruszałem tym pęknięciem, żeby się tam wlało do środka i zalałem tą lejkę. To jest, zobaczcie, jaka tu jest lejka. To jest wielkość stopy przynajmniej, tak? Idę poprosić o suszarkę i zawijam się, żeby zdążyć do chłopaków, ale chyba już nie zdążę, bo jest 15:35, także ja już będę prosto do domu leciał. Let's go. Nie uwierzycie, prowizorka, amatorka ogólnie. Tam dokładnie widać, że ktoś po prostu docisnął te miejsce. To nie jest tak, że nagle sobie pękło, nie? Wiecie, skądś ta lejka tam się nagle zrobiła. Że to jest niewiarygodne. Najgorsze jest to, że wiecie, już na tą łazienkę wracamy drugi raz i też z winy właśnie ludzi, którzy po prostu niszczą te rzeczy, nie? Kurde no. Nic, poza tym co? Nie jadę do chłopaków, bo już jest późno. Muszę się śpieszyć, bo mam syna.
Mam syna na basen do zaprowadzenia. Moja żona nie odbiera telefonu, pewnie została na drugą zmianę. Ja się z wami będę żegnał, słuchajcie. Pogoda jest jaka jest. Nie wiem, ile chłopacy tam pomurowali, ale to się wszystkiego dowiemy jutro. Pogoda jest jaka jest, właśnie o to chodzi, nie? Że dzisiaj też trochę popadało. Chłopacy musieli tam stworzyć jakieś <laughs> zadaszenie. Wszystko jak krew z nosa, słuchajcie. Poza tym jest ok. Także ja zobaczę się z wami jutro. Życzę wam miłego dnia i wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie. Pamiętajcie o subach. Jeżeli jesteście, jeżeli nie, nowi jeszcze jesteście po raz pierwszy, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zróbcie. A jeżeli możecie, to nawet szerujcie ten kanał gdzieś dalej, to mi naprawdę pomoże przy rozwijaniu się i tworzeniu lepszego kontentu. Także słuchajcie, miłego dnia wam życzę, do zobaczenia. Ciao, bambino. A teraz wam puszczę <laughs> moje nagranie dla mojej żony.
Halo, Ewa. Ja chciałem tylko powiedzieć, że rozmawiałem z nimi i oni powiedzieli, że system się zmienił i że może być tak, że system dalej pokazuje, że jest paszport w realizacji, a on k***a tam jest. Bo oni nie zupdate'owali tego systemu. I tak to się dzieje, że może on tam jest, Ewa, ale on nie może powiedzieć. Musimy jechać sami albo napisać maila. <laughs>